We're so glad to see so many of you lovely people here tonight, and we would especially like to welcome all the representatives of Illinois' law enforcement community who have chosen to join us here in the Palace Hotel Ballroom at this time. We do sincerely hope you all enjoy the show, and please remember, people, that no matter who you are and what you do to live, thrive, and survive, there are still some things that make us all the same. You, me, them, everybody, everybody.
Abyśmy najpierw zmierzyli długość tego samochodu. Ile on ma kroków, dobrze? Mam prośbę, naczepa numer jeden liczy, bo to ich kolega. Robił duże kroki. Raz, dwa, trzy. Tysiące takich wozów przez całą dobę przejeżdżało. Liczyć długość tego wozu od zderzaka. Naczepa numer jeden liczy, tylko chciałbym usłyszeć was. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Muszę omijać bardzo wolno, bo przecież tak ludzi wiezie. Siodłamy sobie jedną z przodu, teraz tę czwórkę. I mamy naczepę. Drogowy. Ale hamuje. Dłuższy samochodu. Lecimy. Raz, dwa, trzy, osiem metrów dłuższy samochód autobus. Hamuje, hamuje, hamuje.
You know, people, when you do find somebody, hold that woman, hold that man, love him, please him, squeeze her, please her, hold, squeeze and please that person, give him all your love.
Idziemy tutaj, jeszcze dalej. Zobaczcie, czy nas widać?
Signify your feelings with every gentle caress, because it's so important to have that special somebody to hold, kiss, miss, squeeze, and please.
Jeszcze cały czas nas widać. Idziemy dalej. Czy nas widać? Zobaczcie, my możemy prawie, prawie że dotknąć ten samochód, ale kierowca nas nie widzi. Nie, nie widać Karolinę? Jeszcze krok. Jeszcze śmiało, śmiało, nie bój się. Widać Karolinę? Słuchajcie, jest tak blisko, a dotknij maski. Czy widać Karolinę? Zobaczcie, możemy, nawet jak ja stanę, jestem wysoki, mogę klepać ten wóz i kierowca nas... Wy idziecie przy samym asfalcie i zobaczcie, co się może stać. Nasz pomocnik nie miał żadnych szans. Jak widzicie, pęd powietrza samochodu, który waży czterdzieści ton, ma szesnaście metrów długości, jest zabójczy. To jest bardzo niebezpieczne miejsce. Lepiej, jak widać taki duży samochód, zejść w trawę nawet, opuścić.